Witajcie, przyjaciele! Oglądacie program Najlepsze polskie powtórki. W tym odcinku zobaczycie niesamowite walki na stepach, najbardziej zimnokrwistego obrońcę w sto dwudziestce jedynce oraz to, jak bojowy charakter ratuje przed nieuchronną porażką. Zaczynamy! W kategorii Medal Kołobanowa zwyciężył polski gracz w obiekcie czterysta trzydzieści U. W walce na mapie Stepy od razu wyszedł na flankę, żeby łapać tych, którzy nie zdążyli się w porę schować. Znalazł się taki tylko jeden osobnik, ale za to szybko poszło. Na rozgrzewkę wystarczy. Wygląda na to, że główne siły przeciwnika są po drugiej stronie mapy. Trzeba więc ruszać obrońcom na pomoc. Jasne, można też spróbować nawrzucać prezentów z daleka, ale wróg przedziera się coś za szybko. Już nawet nie jest u bram. On przejechał bezczelnie obok bazy i rwie dalej po fragi. Nasz bohater metodycznie wali po wszystkich, których widzi, ale wynik i tak jest kiepski. pięć do jedenastu, a z tych pięciu dwójka i tak jest na koncie czterysta trzydzieści. Gdy czerwoni mają taką przewagę, pchanie się na czoło nie wydaje się rozsądne. Dlatego nasz bohater raz, dwa przejechał przez tory, zajechał na tyły i bez litości rozwalił E pięćdziesiąt, który odstawał od reszty. Następny w kolejce sześćdziesiąt T P. Ten też nie spodziewał się obejścia i znalazł się w bardzo niewygodnej sytuacji. Czwarty frag. Jakby tu pomóc ostatniemu sojusznikowi? Może uda się go uratować przed natrętnym Brytyjczykiem? Ech, nie załapał. No, przynajmniej strzał z dużej odległości był skuteczny. Czy japoński zawodnik wagi ciężkiej przeżyje? Nie, jest zbyt powolny. Dalej będzie musiał radzić sobie sam. Na początek do garażu wrócił L T czterysta trzydzieści dwa, pewnie z myślą, no, walka i tak wygrana. Jeszcze zobaczymy. Pewność siebie nie takich już zgubiła. Ot, na przykład dwieście sześćdziesiąt trójka. Idzie do przodu, niczego się nie boi. A może by tak skoordynować się z resztą i okrążyć bohatera? W efekcie pogoń okazała się bezskuteczna i wyszła dziwacznie. Jaki jest pożytek z zajęcia bazy, jeżeli nie było komu przykryć niszczyciela czołgów? Ma nadzieję zdobyć bazę w pojedynku w szczerym polu? Takiej bezczelności nasz wojownik nie wybacza. Objazd torami, wyjście do okręgu, dokładny strzał i kończą się przygody T D K. Brytyjczyk też próbował zabawić się w stratega i objechać przeciwnika, ale z nim czterysta trzydzieści poradziła sobie bez zbędnych ceregieli. Po prostu wytoczyła się z zagłazu i wygrała pojedynek przez zaskoczenie. Najtrudniejsze za nami, a najważniejsze to teraz działać precyzyjnie. Nie wystawiać się artylerii, ale i nie przeciągać. Do końca walki tylko trzy minuty. Nasz bohater już wcześniej przełączył się na pociski burzące. Najlepszy środek na artylerię. No, gdzie są wojownicy nieznanego frontu? O, jest pierwszy klient. Wystarczył jeden odłamkowy. A gdzie twój towarzysz? Schował się za skałą? Ryzykować i pchać się naprzód nie trzeba. Czasu wystarczy akurat na ładne obejście z boku. Podświetlenie, strzał, zrobione.
Za precyzyjną, bezbłędną grę w nawet bardzo trudnych warunkach, jedenaście fragów i zwycięstwo w wydawałoby się beznadziejnej walce, nasz gracz otrzymuje tytuł Kołobanowa Tygodnia. Zimna krew i chłodna kalkulacja przynoszą mu zaszczytny tytuł i złoto. Obrońcą tygodnia został gracz w sto dwudziestce jedynce. W walce na urwisku długo się nie zastanawiał. Od razu ruszył do centrum zdobywać górę. Pozycja dostała mu się wygodna, ale sojusznicy mieli chyba mniej szczęścia. Wynik momentalnie skoczył na zero do sześciu. Ale patrzcie tylko, wrogowie za wcześnie ogłosili świętowanie i zaczęli popełniać błędy. Pomalutku nasz bohater dobił parkę, drużyna wzięła się do roboty i zaczęli się odgrywać. Tu przykrył, tam się ostrzelał, towarzysze pomogli. I mamy osiem do ośmiu. A któż to tam się znowu wysunął? T czterdzieści cztery sto? To na nic, na tej flance rozdają tylko skierowania do garażu. W dali zamajaczył lajcik. O, jest i przestrzał, czwarty frag. No ale niebezpiecznie dłużej się wystawiać w jednym miejscu. Lepiej ruszyć w objazd, tym bardziej, że pojawił się samotny Skorpion G. Po subtelnej aluzji przeciwnik zrozumiał, że szykuje się patelnia i wolał zwiać do pozostałych. Może spróbują dogonić ostatniego, który przeżył. A może nikt nie potrzebuje fragów? Czyżby grali o zwycięstwo? Kiepsko, w trójkę mogą je nawet zdobyć. W żadnym wypadku nie można popełniać błędów. Wejście na pagórek, widać bazę. Teraz trzeba działać precyzyjnie. Najpierw Tedek. Jest! Jeszcze jeden strzał i o kolejnego zdobywcę mniej. A tu Brytyjczyk był sprytniejszy. Za wrakiem w ogóle go nie widać, a nie ma czasu na wstrzeliwanie się. Trzeba wyjść na bezpośrednie starcie. Wyjście do kręgu. Cóż, nie ma się gdzie podziać. Najważniejsze to nie pudłować. Jest! Zdobycie odwołane. Zostało tylko dobić spryciarza. Nasz bohater pokazał, że można wygrać w ciężkiej walce, nawet jeśli przeciwnicy nie popełniają wielu błędów. A najważniejsze to nie panikować, działać szybko i zdecydowanie. Wtedy i baza będzie bezpieczna, i siedem fragów się znajdzie, i tytuł obrońcy tygodnia wskoczy na konto. W kategorii Stalowa Ściana tym razem zwyciężył gracz o niku Sejmurek w sześćdziesiąt T P Lewandowskiego. W tej walce na mapie Mińsk wybrał klasyczne otwarcie. Wraz z innymi ciężkimi wyruszył do miasta. Po pierwsze wyniki nie musieli jechać daleko. Francuski czołg ciężki znalazł się w trudnej sytuacji i jedyne co wymyślił to natychmiastowy powrót do garażu. I tyle sobie pograł. Na najbliższej ulicy też znaleźli się chętni na złapanie siedmiuset pięćdziesięciu punktów uszkodzeń. Najpierw oberwał Caernarvon Action X, potem Obiekt dwieście pięćdziesiąt siedem. Ktoś jeszcze chce? A zaraz T dziewięćdziesiąt pięć z jakiegoś powodu postanowił samodzielnie zmiażdżyć całą flankę, ale odrobinę przecenił swoją żywotność.
A co tam dalej u przeciwników na tyłach? Droga wolna, można pojechać zobaczyć. Samotny Japończyk zdążył już ze sto razy pożałować, że nie uciekł w porę, ale teraz nie ma już dokąd. Wraz z japońskim czołgiem padł też opór na tej flance. Kłopot tylko w tym, że po drugiej stronie mapy inicjatywę przejęli czerwoni. Wynik jedenaście do jedenastu. Najciekawsze dopiero przed nami. Na wszelki wypadek można sprawdzić, czy nie ma kogoś w okręgu wroga. A oto i Skorpion. Strzał! Ech, było to trochę straszne. Trzeba szukać innego podejścia. Z zaimprowizowanego ukrycia nikogo nie widać. A teraz nie ma komu wykrywać wroga. Sojusznicy jakoś tak niespodziewanie się skończyli. E tam, nasz bohater do bojaźliwych to nie należy. Da sobie radę. Żeby nie otoczyli, zmiana pozycji. Po drodze znalazła się czterysta trzydzieści, ale z marszu nie udało się jej dobić. Byle tylko zdążyć przed przybyciem posiłków. Jest, zostały te deki, a z nimi nie ma żartów. No, to mamy jednego skorpiona całkiem niedaleko. Nie ma co go odpuszczać, bo inaczej będą atakować z różnych stron. Wyjście zza rogu. Zrobione. O tak, pożar w czołgu to boli, ale frag był tego wart. A gdzie pozostałe ofiary? Kiepska sprawa. Drugi skorpion zaraz zajedzie od tyłu. Byle tylko zdążyć zawrócić. Jest! Teraz trzeba wygrać ostateczny pojedynek, żeby przypadkiem nie wystawić boku albo tyłu. Nasz bohater wyruszył w długą jazdę przez wrogą bazę. Trochę postraszył wroga dźwiękiem zdobywania bazy i naprzód na decydującą kanonadę. Wymiana uprzejmości. S T R V postanowił dobijać pociskami burzącymi, ale nasz bohater okazał się krzepki i nie rozsypał się po pierwszym pocisku. Byle przeżyć jeszcze jeden. Tak, trzynaście punktów wytrzymałości. Zwycięstwo? A może ręka drgnie? Została tylko jedna szansa. Długie sekundy do przeładowania. Strzał! Jest! Dosłownie na dziesięć sekund przed końcem walki gracz Sejmurek zwycięża. Końcówka starcia była dla niego bardzo gorąca. Jakikolwiek błąd czy najmniejsze spóźnienie doprowadziłby do klęski, ale nasz bohater wykazał się duchem wojownika i wytrzymał. Pewnie bez zbędnych wahań i wątpliwości. I za to właśnie zaszczytny tytuł i złoto. Gratulujemy! To już wszystko. Polubcie nasz filmik, subskrybujcie kanał i nie przegapcie kolejnych odcinków. A my z niecierpliwością będziemy czekać na wasze powtórki. Dziękujemy wszystkim i do zobaczenia!